Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o adopcji bezpańskiego kota. Wiem, że wiele osób zastanawia się nad adopcją zwierzaka, ale nie wie, od czego zacząć. W tym filmie postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania, które mogą się pojawić. Opowiem Wam o tym, jak znaleźć bezpańskiego kota, jak go oswoić i jak przygotować swój dom na jego przybycie. Podzielę się również kilkoma wskazówkami, jak zapewnić kotu szczęśliwe i zdrowe życie. Jeśli więc myślisz o adopcji bezpańskiego kota, koniecznie obejrzyj ten film. Pierwszym krokiem po przygarnięciu bezdomnego kota jest wizyta u weterynarza. Weterynarz zbada kota, oceni jego stan zdrowia i wykona niezbędne szczepienia. Pamiętaj, że bezdomne koty często są nosicielami pasożytów, dlatego ważne jest, aby je odrobaczyć. Weterynarz może również zalecić kastrację lub sterylizację, aby zapobiec rozmnażaniu się bezdomnych zwierząt. Przygotuj transporter dla kota, aby bezpiecznie przewieźć go do domu. Transporter powinien być wygodny i bezpieczny dla kota. Możesz wyłożyć go miękkim kocem lub ręcznikiem. Pamiętaj, aby zamknąć transporter, aby kot nie uciekł. Po powrocie do domu pozwól kotu zaaklimatyzować się w nowym otoczeniu. Przygotuj dla niego ciche i bezpieczne miejsce, gdzie będzie mógł odpocząć. Postaw miskę z wodą i jedzeniem w łatwo dostępnym miejscu. Nie zmuszaj kota do interakcji, pozwól mu oswoić się z nowym domem we własnym tempie. Karm kota wysokiej jakości karmą dla kotów. Możesz również podawać mu mokrą karmę, aby zapewnić mu odpowiednią ilość płynów. Pamiętaj, aby regularnie czyścić miski z wodą i jedzeniem. Przygotuj dla kota kuwetę z czystym żwirkiem. Postaw kuwetę w łatwo dostępnym miejscu, ale z dala od jedzenia i wody. Regularnie czyść kuwetę, aby zapobiec nieprzyjemnym zapachom. Koty potrzebują dużo zabawy i stymulacji. Kup dla swojego kota zabawki, takie jak myszki, piłeczki i drapaki. Poświęć czas na zabawę z kotem każdego dnia. Pamiętaj, że adopcja bezdomnego kota to długotrwałe zobowiązanie. Koty mogą żyć nawet do dwudziestu lat, dlatego ważne jest, aby zapewnić im kochający i bezpieczny dom na całe życie. Adopcja bezdomnego kota to wspaniały sposób na uratowanie życia zwierzęcia i zapewnienie mu kochającego domu. Pamiętaj, aby zapewnić swojemu nowemu kotu odpowiednią opiekę weterynaryjną, karmę, kuwetę i zabawę. Bezpański kot, który spędził większość swojego życia na zewnątrz, będzie miał silny instynkt do kontaktu z naturą.
Ważne jest, aby zapewnić mu możliwość spędzania czasu na świeżym powietrzu, nawet jeśli oznacza to stworzenie dla niego bezpiecznej przestrzeni na zewnątrz. Możesz to zrobić, budując dla niego wolierę lub po prostu pozwalając mu na swobodne wędrowanie po ogrodzie pod Twoim nadzorem. Pamiętaj, że koty, które spędzały dużo czasu na zewnątrz, mogą być bardziej skłonne do ucieczek, więc ważne jest, aby zapewnić im bezpieczne i stymulujące środowisko. Bezpański kot może potrzebować czasu, aby przystosować się do nowego domu i rodziny. Ważne jest, aby być cierpliwym i dać mu przestrzeń, której potrzebuje. Nie zmuszaj go do interakcji, jeśli nie jest na to gotowy. Pozwól mu stopniowo odkrywać swoje nowe otoczenie i poznawać cię we własnym tempie. Z czasem, gdy poczuje się bezpiecznie i komfortowo, sam zacznie szukać twojego towarzystwa. Bezpański kot, który spędził większość swojego życia na zewnątrz, może mieć silny instynkt do ucieczek. Ważne jest, aby podjąć kroki, aby zapobiec ucieczce, zwłaszcza w pierwszych tygodniach po adopcji. Upewnij się, że wszystkie okna i drzwi są zamknięte, a jeśli masz ogród, zbuduj dla niego bezpieczne ogrodzenie. Możesz również rozważyć użycie smyczy i szelek, aby stopniowo przyzwyczajać go do przebywania na zewnątrz pod Twoją kontrolą. Pamiętaj, że ucieczka może być dla kota stresująca, dlatego ważne jest, aby stworzyć dla niego bezpieczne i komfortowe środowisko, w którym będzie czuł się szczęśliwy i kochany.